Witam ponownie, z tej strony Auto Komis Osowa. Nie zwalniamy tempa, znowu mamy fajne auto, Citroen C5 w wersji silnikowej 1.6 benzynka, bardzo fajnie, mocno wyposażony, z automatyczną skrzynią biegów. Wersja poliftingowa na LEDach z przodu, wyposażenie ma naprawdę fajne, to jest taka wersja Tourer. Tu mamy nawet napisik. Jest to naprawdę w pełni wyposażony samochód. Już pokażę fajne auto, jest to z polskiego salonu. Samochód, jedyny mankament taki tutaj, no niestety te fotele tutaj od wsiadania i wysiadania się, brzydko powiem, wypierdziały. Mamy tutaj masaże foteli, podgrzewane fotele, fotele z pamięcią oczywiście, te kubełki takie fajne. Automat pneumatyka działa bez zarzutu, wstaje od razu, także w każdym położeniu. Klimatronik dwustrefowy, wielofunkcyjna kierownica. Mówię, fotele są elektryczne z pamięcią. Tamten fotelik jest bardzo ładny. Mówię, tutaj tylko ten jeden kierowca jeździł, no i niestety on się tutaj wysiedział i się podarł od wsiadania, wysiadania. Automat zmienia też pięknie biegi. Mamy system sport, system zimowy. Przebiegu mamy już, zaraz patrzę. Przebieg jest nieduży. 130 chyba parę tysięcy, tak, 137 tysięcy przebiegu. Autko naprawdę fajnie, technicznie, nie puka, nie stuka. Chodzi bardzo ładnie. Z tyłu mamy żaluzje w oknach. Z tyłu to też tu jakby nikt nie siedział. Auto fajne. Felga alu, drugie koła w bagażniku. Już pokażę. Bardzo ładne koło, oponka ładna. Felgi tu są chyba stalowe, a nie, to są same opony. Klapa jest elektryczna, ale ona coś... O, działa. Już proszę, działa. Elegancko. Myślałem, że nie działa, ale działa. Tutaj też roletki w oknach. Foteliki. Silniczek bardzo ładnie, cichutko chodzi. Można gazolinkę do niego założyć. Także będzie śmigała wtedy na gazie. Tu mamy te LEDy. Auto jest ogólnie bezwypadkowe. Zapraszamy do Auto Komis Osowa, Sopocka 19A w Osowie. Sprzedajemy auto z gwarancją pisemną. Cena tutaj bez gwarancji jest dobrą ceną 19 999. Za gwarancję przy tym aucie trzeba dopłacić niestety. Jeżeli kogoś będzie interesowało, zapraszam na oględziny i jazdę próbną. Możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Dziękuję i zapraszam.